Dwa obiady z sześciu piersi <laughs> dla jedenastu dzieci i dwóch dorosłych. Witajcie, kochani, w Clarkowej Kuchni. Dzisiaj e, mam trochę kurczaka, trochę ponad dwa kilo i coś muszę z tym zrobić. A trochę już nudno robić ciągle to samo, więc wymyślę dzisiaj kurczak w takiej panierce i spróbuję zrobić e, sos czos-, czosnkowy, którego właściwie nie wiem, jak zrobić. Jogurt w stylu greckim i majonez i chyba się dodaje do tego czosnek przeciśnięty przez praskę, więc zobaczymy. Do tego jakieś warzywka, no i deser z mango. I chyba jeszcze zrobię masamana. Duży plan, dużo smacznych rzeczy. Do przygotowania masamana potrzebuję pastę z tamaryndu, którą zalewam gorącą wodą i pozostawiam na chwilę. Which one looks good?
This one.
This one? Why?
Or this one.
Oh, this one. Both of them look good. Where do the mangoes grow?
Trees.
And how do you know that?
Because it says it in my book.
Do you plant them?
Uh, yeah.
How?
You you get a seed that's in the mango.
Right. Także mamy przygotowane sześć piersi z kurczaka. Dwie przeznaczymy na masamana, a cztery na fileciki z takim czosnkowym sosem. Dwa obiady z sześciu piersi <laughs> dla jedenastu dzieci i dwóch dorosłych.
This bowl?
Mhm.
<laughs>
Kurczaka kroimy w takie kęski tak zwane i robimy muzykę, nie, Charlotte? Mhm. I tym sposobem mamy przygotowane e, kurczaka na dwa obiady. Tu nam się w jajeczku moczy na tego smażonego kurczaka, a tutaj na masamana.
Ooh.
Posypałam mojego kurczaka tym, co miałam. Papryka ostra, kurczaka, jakaś przyprawa taco. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego coś dobrego, ale pewna nie jestem. Jej! Jeszcze trzy, dobra? Czasem tak bywa, że ja jestem w trakcie robienia wszystkiego i muszę wszystko przerwać, żeby zrobić coś na szybko. Dzisiaj w menu szybkie hamburgery z kurczaczkiem. Pycha. Mm. Powiem Wam, że te kotleciki wyszły naprawdę superanckie, takie domowe nuggetsy.
Ale są super smaczne. <laughs> Tak się zajęłam kotlecikami, że niestety spaliłam bułki, które są ogólnie tutaj bardzo trudno dostępne, więc muszę je trochę odratować. Trochę mi sól czosnkowa przywarła tutaj i zobaczymy, czy to jest ok. Wow! Jak w restauracji. Mm. Super łatwe i pyszne. Pierwszy głód zaspokojony. Tatuś, co myślisz? Dobre czy niedobre?
O, bardzo dobre.
Przejechanie.
Pyszne, dziękuję.
Naprawdę przepyszny. Można ze sosem czosnkowym, można z bułeczką. Mm. Pierwszy głód zaspokojony, więc ja wracam do robienia curry na później, czyli massaman curry. Już mam kurczaka przygotowanego, cebulkę trzeba podsmażyć, potem ugotować kurczaka w mleku, dodać przyprawy i jest. Kiedyś mi się wydawało, że każde curry zrobione w Tajlandii jest trudne do zrobienia, a tak naprawdę jest bardzo, bardzo łatwe. Kluczem są dobre przyprawy, które tutaj w Tajlandii z łatwością można y, kupić. Do massamana, tak jak do większości curry, kupuje się taką właśnie y, przyprawę. I ja teraz będę podsmażać cebulkę do massamana, choć nie każdy daje, ale my lubimy właśnie taką cebulkę, więc chwileczkę ją jakby podsmażę, a potem już będziemy gotować kurczaka w mleku kokosowym z przyprawami. W tym, w tym curry właśnie jest cynamon, orzeszki ziemne. To wszystko jest naprawdę przepyszne. Cebulkę już mamy lekko podsmażoną, ona wygląda tak, trochę zmiękczona. Więc ja ją sobie teraz odłożę na bok i zacznę pracować z kurczakiem. Curry massaman jest słodkim curry, dlatego do niego dodajemy cukier palmowy, cynamon. To nadaje taki bardzo fajny smak. Wyłączyć na chwilę, bo mi się spali. Dodaję troszkę cukru palmowego, kokosowego. W Tajlandii ogólnie są takie smaki, które ze sobą współgrają. Czyli mamy słodki, słony, kwaśny, ostry. Zazwyczaj w potrawie są trzy smaki, które się uzupełniają. W tej będzie słodki, kwaśny i słony. To nie jest w ogóle ostra potrawa. Dobra, cukier sobie musimy rozpuścić razem z mlekiem kokosowym. Garlic sauce?
No.
Okay. Cały jeden litr kartonu mleka. Można więcej, ale dla nas to akurat wystarczy. W mleku. Do momentu, aż mleko zrobi się takie trochę karmelowe i zacznie podpływać do góry.
Kurczak, kochani, e, który zrobiłam dla dzieci, taki w stylu nuggetsów z McDonalda czy Burger Kinga. Wszystko zniknęło, było przepyszne, naprawdę. E, będziemy na pewno robić jeszcze raz. A tutaj, jak widzicie, mleczko już się zagotowuje <clears throat> i podchodzi powoli do góry, więc będziemy dodawać przyprawy. Przyprawy wyglądają tak. E, tutaj się to nazywa Massaman Curry. E, w Polsce nie wiem, czy będzie, ale może w jakichś takich sklepach e, z żywnością z różnych krajów byłby. Także polecam Massaman Curry. A patrzcie, jak moja mleczko już buzuje, widzicie? To dodam sobie już przygotowanego kurczaka pociętego w paski. Teraz zagotuję, a ja już sobie otworzę tą przyprawę. To nie jest łatwe, bo Tajowie tak w taki sposób zamykają. I to trzeba złapać za odpowiedni koniuszek, żeby to się otworzyło, inaczej się zablokuje. Nie jest takie łatwe. O! Otworzyłam, dobra. Teraz ile tej przyprawy? Ja dodaję trochę na oko, bo to zależy, kto robił przyprawę. Yy, jak os-, nie ostra, tylko jak właśnie słodka, jak dużo tych cynamonowych przypraw e, byłoby dodanych. Pachnie niesamowicie. Dodam ze dwie łyżki i zobaczymy, czy będzie potrzeba więcej. Mm. Dobra, takie dwie spore łyżki dodałam. I teraz czekamy. To się musi po prostu ze sobą y, zagotować. Ten kurczak musi zrobić się biały, zmięknąć. Już powinnam mieć obrane ziemniaki i wrzucić do tego, ale jeszcze nie mam, więc ja teraz szybko obiorę ziemniaki po prostu. O. Do y, masamana oczywiście cynamon. Takie dwie laski, może nawet trochę więcej wrzucę. Na razie dam te dwie. Jeszcze do tego orzeszki wrzucamy. Y, można od razu po gotowaniu, ale ja daję trochę w czasie gotowania. Fajny smak na, nadaje. Dodajemy też pastę tamaryndową, którą e, zalaliśmy wrzątkiem. Moja wygląda tak. To jest po prostu taka bardzo, bardzo kwaśna woda. I tylko wodę. Mam nadzieję, że nie będzie za kwaśna. Za dwadzieścia minut pogotować i będzie gotowe. Mm. Masaman mi się tutaj mm, gotuje. Charlotte rozbiła mi cztery jajka, więc coś z nimi wymyślę. Usmażymy z tą kapustą takie tajskie danie. Smażona kapusta z jajkami. Mamy tutaj kapustę poszatkowaną, marchewkę i czosnek. Trochę oleju do woka. Wrzucamy na pierwszy ogień czosnek. Czosnek oczywiście nie pozwalamy, żeby się przypalił. Jest zaraz kapucha.
Rodzina trzynastoosobowa, jedenaście dzieci, dwójka dorosłych, dwa palniki i obiady gotowe. Massaman, jak widzicie, już jest gotowy. Wygląda tak, ja już sobie go wyłączę, zagęstniał, zrobił się naprawdę cudownie smaczny. Dodałam jeszcze troszkę orzeszków z ryżem, z ziemniakami. Pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Mamy tutaj kurczaka, orzeszki, ziemniaki. Jest, wygląda to naprawdę smacznie. Można z ryżem, można z makaronem ryżowym. Tutaj mamy ryż. Tutaj już nam się skończyły kurczaczki, które robiliśmy. Mam też kapustę z jajkiem. A teraz robimy mango sticky rice, czyli deser z mango i ryżem i słodkim mlekiem kokosowym. W Polsce bardziej się robi z jabłkami, ale jabłka tutaj są egzotyczne, więc my musimy korzystać z egzotycznych owoców, takich jak mango, ale to jest właśnie bardzo, bardzo podobne. Żeby zrobić mango deser, potrzebujemy mleczko kokosowe. Ja mam tyle. To mleczko kokosowe dajemy na patelnię, dodajemy troszkę cukru kokosowego i soli. Sól to jest właśnie taki składnik sekretny, który właśnie nadaje temu super smak, ponieważ słodkość mango, słodkość mleczka kokosowego i do tego słony smak soli to jest coś przepysznego, nie Charlotte?
Mango sticky rice.
Mm, mango sticky rice. <laughs> I tym oto sposobem zakończyłam dzisiejsze gotowanie. Większość już zjadła, <laughs> reszta jeszcze będzie jeść. Charlotte już ma deserek. Jeszcze tylko jest troszkę gorący.
Oh, sunrise peeking through the blinds, dreams waking up in my mind. Coffee's brewing, life's on time. Bright days ahead, I feel it in my toes. Everywhere I turn, the good vibes grow. Bright days ahead, oh, the world just knows. Smile on my face and it shows, it shows. Da da da